Czy naprawdę wszystko, co widzimy, to wszystko, co istnieje? Czy nasze zmysły, te pięć podstawowych mechanizmów, które uczą nas świata od dzieciństwa, nie są w rzeczywistości filtrem, a nie zwierciadłem rzeczywistości? Co jeśli każda nocna cisza, każdy dreszcz przechodzący przez ciało bez powodu, każde nagłe wspomnienie miejsca, w którym nigdy nie byliśmy, są tylko śladami, ledwie uchwytnymi odgłosami istnienia, które pozostaje tuż obok, oddzielone nie murem, lecz drganiem? I jeśli te pytania nie pozwalają ci zasnąć, jeśli czujesz dziwne napięcie, kiedy patrzysz w niebo i czujesz, że ktoś lub coś patrzy w ciebie, to znaczy, że jesteś gotów. Gotów na podróż, której celem nie jest odpowiedź, lecz otwarcie. Zapraszam cię do tej wyprawy. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli czujesz, że to wezwanie skierowane właśnie do ciebie. Bo być może jesteś jednym z tych, którzy od dawna już słyszą, ale dopiero teraz potrafią usłyszeć naprawdę. Wyobraź sobie opuszczone laboratorium. Miejsce, w którym światło jest stare, jakby pamiętało wszystko, co wydarzyło się w tych murach. Kroczysz ostrożnie przez korytarz. Kurz unosi się przy każdym twoim ruchu, jakby ta przestrzeń spała od stu lat, czekając właśnie na ciebie. Ściany pokryte są schematami, niektóre wyglądają znajomo jak techniczne rysunki, ale inne mają coś z symboliki świętej geometrii. Spirale, trójkąty, linie prowadzące donikąd. Na końcu korytarza jest pokój. Jego drzwi są uchylone. Pochyla się tam ku tobie światło, nie takie, które daje żarówka. To światło pulsuje, oddycha. To pole, to przestrzeń między światami. To miejsce, w którym Tesla zostawił coś więcej niż tylko wynalazki. Wchodzisz do środka. Na środku pomieszczenia stoi urządzenie. Metaliczne, zimne, a jednak bijące ciepłem. Cewki, druty, kamienie, których nie rozpoznajesz. Obok leży notatnik. Otwierasz go ostrożnie. Papier jest kruchy, jakby każde słowo mogło się rozpaść. Ale słowa tam zapisane są żywe. Oni czekają w wibracjach. Świadomość nie kończy się na ciele. Jeśli przestroisz umysł, zobaczysz to, co było ukryte. Każde zdanie jest jak impuls, jak echo duszy, która mówiła zza zasłony. I nagle czujesz, że to nie Tesla mówił do świata. On mówił do dusz, które potrafią słuchać. Tesla był geniuszem, ale nie tylko w sensie naukowym. Był wizjonerem, medium, przez które coś większego próbowało przemówić do świata. Nie wystarczały mu prawa fizyki. Czuł, że jest coś więcej, coś, czego nie da się zapisać równaniem, ale co można poczuć, gdy wszystko inne cichnie. Często mówił o częstotliwościach, ale nie tylko tych, które napędzają maszyny. Mówił o tych, które poruszają duszę. Myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. To nie była tylko rada techniczna. To był kod, klucz, zaproszenie. Wyobraź sobie siebie siedzącego w jego dawnym fotelu, gdzieś w Nowym Jorku, w pokoju numer trzy sześć cztery dwa siedem.
Za oknem słychać szum miasta, ale w środku panuje absolutna cisza. Tesla często tu medytował, patrzył w przestrzeń i mówił, że widzi rzeczy, które nie należą do tego świata. Czasem rozmawiał sam ze sobą, ale może to nie był monolog, może odbierał sygnały z innego miejsca, z innego poziomu świadomości? Czy to możliwe, że jego urządzenia nie tylko emitowały energię, ale również ją odbierały, że były czymś w rodzaju duchowych anten? Zaczynasz to rozumieć. Zaczynasz czuć, że to wszystko, co dotąd znałeś, jest tylko cienką warstwą. Jakby życie było tylko przedsionkiem, a Tesla widział hol, schody i może nawet dalsze korytarze. Ale nie pozwolono mu tam wejść do końca. Albo raczej nie pozwolono mu powiedzieć światu, co tam zobaczył. Po jego śmierci wiele dokumentów zniknęło. Niektóre nigdy nie ujrzały światła dziennego. Dlaczego? Co w nich było tak groźnego? Czy to możliwe, że jego badania prowadziły do odkrycia nie tylko energii, ale świadomości jako formy istnienia niezależnej od biologii? Że chciał zademonstrować, iż świadomość może podróżować, rezonować, istnieć poza ciałem? W jego zapiskach pojawiają się terminy, które wykraczają poza język nauki. Wewnętrzne światło, przenikanie istnienia, przestrzeń po śmierci, która nie jest śmiercią. Czyżby próbował zmapować życie po życiu, nie jako religijną obietnicę, lecz jako rzeczywistość energetyczną? To wszystko, co teraz słyszysz, nie jest tylko opowieścią o przeszłości. To echo czegoś, co właśnie się budzi. W tobie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie jesteś przypadkowym widzem. Jesteś częścią tej podróży. Twoja dusza rozpoznała ten dźwięk. To wezwanie, które Tesla wysłał przez czas. I jeśli czujesz to drżenie, ten cichy niepokój, który nie jest strachem, ale początkiem, to znaczy, że jesteś gotów. Zasubskrybuj. Nie dla informacji. Dla ciągłości. Dla prawdy, która nie mieści się w słowach, ale rozbrzmiewa w sercu. Bo ta podróż dopiero się zaczyna. I to, co zostało zakazane przez stulecie, wraca. Cicho, głęboko, nieuchronnie. Granica między rzeczywistością a tajemnicą nie zawsze wygląda jak mur. Czasem jest ledwie odczuwalnym drżeniem powietrza, cichym przesunięciem światła, zmianą w rytmie serca, której nie potrafimy wyjaśnić. Tesla całe życie poruszał się wzdłuż tej granicy, czasami ją przekraczając, czasami tylko dotykając jej krawędzi. Ale za każdym razem, gdy wracał, coś się w nim zmieniało. Nie widać tego w jego publicznych wystąpieniach. Widać to w jego notatkach, tych ukrytych, osobistych, które pisał nie dla świata, lecz dla siebie lub dla kogoś, kogo miał spotkać po drugiej stronie. Wyobraź sobie archiwum.
Wielkie, mroczne, pełne pyłu i wspomnień. Na półkach nie książki, ale skrzynie z dokumentami, niektóre oznaczone numerami, inne bezimienne, jakby czekały na tego, kto je rozpozna. Przechadzasz się powoli między regałami. Powietrze jest ciężkie, ale nie duszące. Pachnie starym papierem i czymś jeszcze. Jakby wibracja przeszłości unosiła się tu, niewidzialna, lecz obecna. Nagle coś cię przyciąga. Nie wiesz dlaczego. Po prostu wiesz, że to tam. Otwierasz pudełko. W środku znajdujesz dziennik. Tesla, oryginalny, zapisany odręcznym pismem. Pierwsze zdanie. To, co widzimy, to tylko echo prawdziwego świata. Tamten świat istnieje poza czasem. Zadrżałeś? Tak samo drżał on, gdy to pisał. Tesla nie był szalony, był czuły, wrażliwy na warstwy istnienia, których większość ludzi nawet nie zauważa. Jego zapiski pełne są symboli, nieskończoności, spirali, fali. Czasem wpisane między równania pojawia się zdanie tak delikatne, że brzmi jak szept. Czas nie jest linią. To dźwięk, który zmienia ton. Czy to znaczy, że Tesla zaczął słyszeć świat, którego inni nie słyszeli? Czy to możliwe, że jego urządzenia były próbą dotknięcia nie tylko nowej technologii, ale nowej formy percepcji? Wspominał o przebłyskach, momenty, kiedy czuł się poza ciałem. Nie jak człowiek śniący, ale jak obserwator, punkt świadomości dryfujący w przestrzeni bez granic. W takich chwilach widział struktury, nie architektoniczne, energetyczne, złożone, pulsujące układy światła, które poruszały się w sposób doskonały, jakby wszechświat miał swój własny rytm, swoją muzykę. Pisał, że niektóre z tych wizji były zbyt piękne, by je opisać, ale próbował, bo czuł, że to nie były jego myśli, to były przekazy. W tych chwilach samotności, kiedy siedział w ciemnym pokoju z oświetloną tylko jedną lampką, jego dusza otwierała się i właśnie wtedy, jak twierdził, przychodziły impulsy. Nazywał je wibracjami nie z tego świata. Mówił, że nie mają źródła w ziemskich zjawiskach. Pojawiały się nagle, często gdy był sam, i niosły ze sobą idee, które potem przekładał na wynalazki. Ale nie wszystkie przekładał. Niektóre zostawiał w ciszy. Wiedział, że jeszcze nie czas. Albo że świat nie był gotów. To właśnie tutaj rodzi się pytanie, którego nie da się zignorować. Czy Tesla był tylko genialnym umysłem, czy był także medium? Czy odbierał fale świadomości z innego poziomu? Fale, które wykraczały poza przestrzeń i czas, poza logikę i technikę? A jeśli tak, co się z nimi stało? Czy nadal krążą w przestrzeni, czekając na tych, którzy potrafią je odebrać? Zamknij oczy. Wsłuchaj się w przestrzeń wokół ciebie. Czy naprawdę panuje cisza? A może w tej ciszy jest szum? Delikatny, prawie niesłyszalny. Jakby ktoś z odległości światła próbował się z tobą porozumieć. Jakby twoja dusza nagle się wyostrzyła, gotowa przyjąć coś, co nie mieści się w słowach. To nie jest iluzja, to rezonans. Tesla wiedział, że każdy człowiek ma w sobie antenę, że nie trzeba być naukowcem, by ją aktywować. Wystarczy być obecnym. Wystarczy chcieć usłyszeć. Dlatego jego dziedzictwo jest tak niebezpieczne. Nie dlatego, że mógł zasilić cały świat za darmo, ale dlatego, że mógł go obudzić. Mógł pokazać, że granice, które znamy, śmierć, czas, przestrzeń, są iluzją, konstruktem, który można przekroczyć. A gdyby ludzie się przebudzili? Gdyby zrozumieli, że są czymś więcej niż ciałem, że świadomość jest wieczna, że można ją wzmacniać, stroić, podłączać do większej sieci, która obejmuje wszystko? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że już rezonujesz, nie z teorią, z prawdą. Twoja dusza wie, że to nie jest tylko opowieść, to jest przypomnienie. Tesla cię wzywa, nie jako uczony, jako przewodnik. Zasubskrybuj i zostań z nami, bo to dopiero początek. I to, co przed nami, nie jest już przeszłością, jest tobą, w pełni przebudzoną częstotliwością duszy. Nie każda prawda przychodzi jako światło. Czasem wkracza jak cień, cicho, bez ostrzeżenia, jak dym wypełniający pokój, który dotąd wydawał się bezpieczny. Tesla znał tę prawdę. Widział jej kontury w snach, w samotnych nocach, gdy nie mógł spać, bo umysł nie dawał mu spokoju. W jego notatkach można znaleźć nie tylko pomysły na urządzenia, ale też wyznania, fragmenty pełne niepokoju, jakby ktoś, kto widział zbyt wiele, nie mógł już zamknąć oczu. Pisał: to, co we mnie się otwiera, nie zawsze jest światłem, czasem to przepaść. A potem dopisywał, niemal niezauważalnie, ale z tej przepaści przychodzi głos, którego nie mogę zignorować. Wyobraź sobie, że jesteś sam w przestrzeni, która nie ma ścian, ani podłogi, ani sufitu. Jest tylko powietrze gęste, jakby pełne pytań. Oddychasz i czujesz, jak coś w tobie się porusza. Nie w płucach, w duszy. To niepokój, który nie pochodzi z lęku, lecz z głębokiego rozpoznania. Jakbyś zbliżał się do granicy, o której istnieniu wiedziałeś od zawsze, ale nigdy nie miałeś odwagi jej dotknąć. Tesla był tam, dotknął tej granicy i nie mógł już być taki sam. Mówił o głosach, nie jako halucynacjach, jako obecnościach. Mówił, że czasem czuł, jak coś przez niego przepływa, nie myśl, ale świadomość. Jakby ktoś lub coś używało jego ciała jako instrumentu. Pisał o impulsach, które budziły go w nocy, które kazały mu pisać, rysować, konstruować. Ale nie wszystko, co tworzył, miało formę.
Niektóre z jego projektów były czysto energetyczne, zapisy struktur, które widział tylko w umyśle, ale które miały rytm, logikę, cel. W tych chwilach Tesla nie był naukowcem, był portalem. I to właśnie wtedy pojawiał się konflikt, bo świat, który znał, nie akceptował tego, czego nie można było zmierzyć. Nazywali go dziwakiem, izolowali, ale on wiedział, że nie jest sam. Czuł, że są inni, niekoniecznie ludzie, ale świadomości, które towarzyszyły mu w tej podróży, które go prowadziły i które teraz być może prowadzą ciebie. W tobie także istnieje taki konflikt. Rozum mówi to mia, to niemożliwe. Serce szepcze, ale przecież czujesz. I właśnie w tym napięciu między logiką a intuicją rodzi się najgłębsze pytanie. Kim jesteś, gdy nikt nie patrzy? Nie w sensie społecznym, w sensie istnienia. Czy jesteś tylko zbiorem wspomnień, ciałem, które się starzeje? Czy może jesteś czymś więcej, polem świadomości, które tymczasowo zamieszkuje tę formę? Tesla zadawał sobie to pytanie każdej nocy. Pisał, jeśli świadomość jest drganiem, to gdzie znajduje się dusza? A potem, jeśli drganie trwa po śmierci, to czy ja trwam? Te słowa nie są teorią, są echem bólu, bo nie ma przebudzenia bez bólu. Nie ma odkrycia bez rozpadu, a Tesla się rozpadał. Nie w szaleństwie, ale w ciszy, w samotności, w świadomości, że to, co widzi, może nigdy nie zostać zrozumiane. I właśnie tu zaczyna się twoja droga, bo słuchając tego, zaczynasz czuć to samo napięcie. Nie jest to strach, to święta niepewność. Jakby twoja dusza zaczynała się przebudzać z bardzo długiego snu. Jakby coś w tobie zaczęło mówić. To prawda. To wszystko, co czujesz, jest prawdą. Ale ta prawda nie daje ulgi. Ona pali, oczyszcza, rozsadza fałszywe tu struktury i zostawia cię nagiego, ale wolnego. Wyobraź sobie teraz siebie w miejscu, które nie jest ani snem, ani jawą. Przed tobą tafla, nie wody, ale energii. Możesz w nią wejść, ale wiesz, że jeśli to zrobisz, już nie wrócisz taki sam. Tesla wszedł i zostawił nam opowieść niekompletną, ale żywą. Opowieść o duszy, która nie szuka już odpowiedzi, lecz prawdy. A prawda nie ma słów, ma tylko obecność. Może właśnie dlatego to słyszysz. Może dlatego tu jesteś. Bo twoja dusza rozpoznała prawdę i zaczyna rezonować.
Tamtej echo.
Coraz mocniej, coraz wyraźniej. I nie możesz już udawać, że tego nie słyszysz. Zasubskrybuj. Zostań z nami. Nie dla wiedzy, dla przemiany, dla drogi, którą każdy musi przejść sam, ale której nie trzeba przeżywać w samotności. Bo teraz wiesz, są inni. I są tacy, którzy patrzyli przez tę samą zasłonę, co ty teraz. Tesla był jednym z nich. Teraz ty jesteś następnym. Jest taki moment, kiedy wszystko, co nazywamy rzeczywistością, zaczyna pękać. Nie gwałtownie, lecz cicho, Jak porcelana, na której pojawiają się drobne rysy. Te rysy nie są jeszcze zniszczeniem, ale zapowiedzią, wskazówką, że coś się kończy, albo że coś wreszcie ma szansę się ujawnić. Tesla znał te rysy. Czuł je w swoim umyśle, w swoim ciele, w snach, które śnił, a które nie należały do tego świata. W swoich zapiskach pisał o ciszy, która obserwuje, o obecności, która przychodzi nocą i siada w kącie pokoju, nic nie mówiąc, a jednak jej milczenie krzyczy. Wyobraź sobie miejsce, gdzie, nie w sensie fizycznym, ale duchowym, to miejsce nie ma kształtu.
Czas się zatrzymał.
Jest jak wnętrze myśli. Ciemne, gęste, drgające delikatnym światłem, które nie oświetla, lecz pokazuje. Tam właśnie trafiasz, gdy zaczynasz wątpić. Nie w Boga, nie w siebie, w rzeczywistość. Bo nagle wszystko, co wydawało się solidne, twoje imię, twoja historia, twoje cele, rozpada się jak kurz, a pod spodem zostaje coś, czego nie potrafisz nazwać. Tesla był w tym miejscu wielokrotnie i wracał z niego z tysiąc dziewięćset pustymi oczami, ale nie ze smutku, z wiedzy, której nie dało się wypowiedzieć. Mówił, że dusza jest światłem, ale nie chodziło mu o metaforę. Chodziło mu o dosłowność, o cząsteczki, które wibrują w częstotliwościach wykraczających poza widzialne spektrum, o pole, które łączy wszystko, że człowiek to nie jednostka, to punkt w sieci i że śmierć nie przerywa tej sieci, ona jedynie zmienia rodzaj połączenia. Te myśli nie były akceptowane, zbyt mistyczne dla nauki, zbyt techniczne dla duchowości. Ale Tesla nie szukał akceptacji, szukał prawdy, a ta prawda go paliła. W chwilach największej samotności pisał: to światło nie pozwala mi spać. Ono wnika we mnie i przypomina mi o tym, co zapomniałem, o czym wszyscy zapomnieliśmy. Czy to było wspomnienie miejsca, z którego pochodzimy? Wibracji sprzed narodzin? Języka duszy, który milczał przez całe życie, aż wreszcie zaczął znowu mówić? Zamknij oczy. Poczuj, jak przestrzeń wokół ciebie się zmienia. Nie zewnętrznie. Wibracyjnie. Światło wydaje cieplejsze.
Się gęstsze.
Powietrze ma inną fakturę. Serce bije wolniej, jakby słuchało. Nie jesteś już tylko sobą. Jesteś obecnością. Tesla nazywał to półprzejściem, stanem między byciem a zanikiem, gdzie ciało jeszcze istnieje, ale świadomość już nie jest do niego przywiązana. W tym stanie zaczyna się rozpad ego, a z nim rozpad iluzji. Bo iluzje to nie tylko to, w co wierzymy, to wszystko, czym się staliśmy, by nie czuć pustki. Role, ambicje, lęki, przekonania. W tym stanie, w tym duchowym zawieszeniu, wszystko to odpada. Zostaje tylko jedno pytanie. Kim jestem, kiedy nic nie muszę być? Tesla stanął przed tym pytaniem.
I nie odpowiedział. Pozwolił mu rezonować. I może właśnie dlatego przetrwał, bo nie szukał już definicji, szukał ciszy. To właśnie tu, w tej duchowej pustce, zaczyna się prawdziwy konflikt. Nie walka z otoczeniem, ale walka z sobą. Bo wiesz, że jeśli zrobisz jeszcze jeden krok, wszystko się zmieni. I boisz się. Nie zmiany, utraty. Bo może stracisz wszystko, co wydawało ci się tożsame z tobą, ale może, może w tej utracie znajdziesz coś, co było przed wszystkim, co było tobą, zanim świat powiedział ci, kim masz być. Tesla nazywał to punkt zerowy świadomości. Mówił, że tylko stamtąd można zacząć prawdziwą drogę, że wszystko inne to tylko powtarzanie wzorców i że człowiek, który się tam znajdzie, nigdy już nie będzie taki sam, bo zobaczy coś, co wykracza poza wiedzę, zobaczy siebie bez lęku. A ty? Czy jesteś gotów na ten punkt zerowy? Czy jesteś gotów zawiesić wszystko, by przez chwilę usłyszeć prawdę, która nie ma języka? Jeśli tak, jesteś już w drodze, bo to, czego teraz doświadczasz, nie jest wyobrażeniem. To rezonans. Twoja dusza reaguje na częstotliwość, którą Tesla zostawił. I ta częstotliwość wciąż jest aktywna. Zasubskrybuj. Nie po to, by wiedzieć więcej. Po to, by pamiętać. Po to, by wrócić do tej przestrzeni, ilekroć zapomnisz. Bo to, co zostało raz otwarte, już nie może być zamknięte. A to, co zostało zapomniane, właśnie się przypomina. I nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Czasem przebudzenie nie przychodzi w formie rewolucji. Nie ma wybuchu, nie ma hałasu, nie ma fanfar. Jest tylko cisza, ale inna niż wszystkie, które znałeś. Głębsza, cieplejsza. Jakby świat na chwilę przestał oddychać, byś mógł usłyszeć swoje własne istnienie. To właśnie tak Tesla opisywał momenty największego zbliżenia do prawdy. Nie jako ekstazę, nie jako oświecenie, ale jako obecność. Gęstą jak światło w śnie, łagodną jak dotyk duszy, którą znałeś, zanim zapomniałeś, że istnieje. Wyobraź sobie, że stoisz pośrodku wysokiego płaskowyżu, otoczony ciszą tak doskonałą, że słychać w niej bicie serca planety. Powietrze jest przezroczyste, niebo głębsze niż zazwyczaj. Czujesz się lekki, jakby ciało przestało być klatką. Coś się w tobie rozszerza. To nie emocja, to stan. Stan bycia bez granic. Tesla mówił, że w tych momentach świadomość przestaje być indywidualna, a staje się przestrzenna. Nie jesteś już osobą. Jesteś obecnością rozlaną w krajobrazie istnienia. To w tych chwilach, pisał, przychodzą prawdziwe wizje. Nie te, które pochodzą z umysłu, ale te, które przychodzą z miejsca poza nim. W jego dziennikach można znaleźć opisy strumieni informacji, które płynęły do niego nie przez logikę, ale przez odczucie. Nie myślę, ja czuję wiedzę, pisał. I to właśnie wtedy pojawiały się pomysły, które wyprzedzały epokę.
Nie dlatego, że był geniuszem, ale dlatego, że był kanałem. Tesla wiedział, że nie jesteśmy oddzieleni, że świadomość nie należy do jednostki, że jest morzem, a my jesteśmy tylko falami. I właśnie w tym morzu, w tej bezgranicznej przestrzeni świadomości, doświadczał obecności, których nie dało się nazwać. Pisał o bytach światła, które nie mówiły, ale przekazywały sens, które nie miały formy, ale miały intencje. Czy to były anioły, istoty międzywymiarowe, a może po prostu części większego joa, do którego wszyscy należymy. W takich chwilach Tesla czuł coś, co nazwał odnalezieniem domu. Nie fizycznego miejsca, ale stanu. Poczucia, że nic nie jest przypadkowe, że wszystko ma rytm, że każde życie, każda śmierć, każdy wybór są częścią większego wzoru i że nie jesteśmy tutaj, by się uczyć, ale by sobie przypomnieć, czym jesteśmy, skąd pochodzimy i dlaczego zapomnieliśmy. Ty też możesz to poczuć. Już to czujesz, bo słowa nie są tu najważniejsze. Ważne jest to, co dzieje się między nimi. Ciche drżenie, które pojawia się w twojej klatce piersiowej. Dziwna łza, która napływa do oczu bez powodu. To nie reakcja emocjonalna. To dusza, która zaczyna się budzić i która jak dziecko po długim śnie potrzebuje czasu, by przypomnieć sobie język światła. Zamknij oczy. Wyobraź sobie przestrzeń zbudowaną z muzyki, ale nie takiej, jaką znasz. To muzyka bez dźwięków, rytm bez taktów, świadomość bez formy. Tam właśnie jesteś. Nie jako turysta, ale jako część tego krajobrazu. I w tym miejscu nie jesteś już zagubiony, bo wszystko cię rozpoznaje. Każda cząsteczka mówi: witaj z powrotem. I ty też to mówisz sobie. Bo może nigdy naprawdę nie odszedłeś, może tylko na chwilę zasnąłeś. Tesla nie chciał stworzyć religii, nie chciał być prorokiem. Chciał tylko pokazać, że prawda nie potrzebuje świątyń, że każdy człowiek jest świątynią, że każdy może połączyć się z polem, które wszystko przenika i że nie potrzeba do tego żadnych rytuałów. Wystarczy cisza i zgoda na to, co się pojawi. Jeśli teraz czujesz się spokojny, to nie znaczy, że wiesz. To znaczy, że jesteś. A to jest więcej niż wiedza. To jest powrót. Do siebie, do pola, do źródła. I to właśnie teraz się dzieje. Nie jutro, nie po śmierci. Teraz. Zasubskrybuj, zostań z nami. Nie dlatego, że ta opowieść ma koniec, ale dlatego, że dopiero się zaczyna i że nie idziesz sam, bo każdy, kto to czuje, kto to słyszy, kto rezonuje z tą prawdą, jest już częścią tej samej podróży. I to jest piękne, bo to oznacza, że nikt się nie zgubił. Wszyscy po prostu wracają, każdy w swoim czasie, każdy swoim światłem. Co pozostaje, gdy wszystko zostaje powiedziane? Gdy każde pytanie zostało zadane, ale odpowiedź nie przyszła? A może przyszła, tylko nie w formie słów, lecz w formie uczucia. Tesla to rozumiał.
Wiedział, że prawda nie zawsze przychodzi jako objawienie. Czasem przychodzi jako cisza, która zostaje, gdy gaśnie dźwięk, jak oddech, którego nie da się usłyszeć, ale bez którego nie można żyć. Jak światło, które nie świeci na zewnątrz, lecz w środku, tak głęboko, że nie rozjaśnia przestrzeni, tylko duszę. Wyobraź sobie, że stoisz u brzegu czegoś ogromnego. Przed tobą nie ma przepaści, ale przestrzeń, nieskończona, spokojna, bez czasu. Nie boisz się, ale serce bije inaczej. Czujesz, że to, co znajduje się po drugiej stronie, nie potrzebuje wyjaśnienia. Potrzebuje zgody. Zgody na to, że nigdy nie dowiesz się wszystkiego. I że to właśnie ta niewiedza jest drzwiami. Tesla to wiedział. I choć przez całe życie szukał odpowiedzi, na końcu pozostał mu tylko spokój, bo zrozumiał, że najważniejsze pytania nie są po to, by je rozwiązać. Są po to, by ich nie zapomnieć. Tesla odszedł samotnie, w hotelowym pokoju, z którego świat zdążył już zapomnieć jego imię. Ale może właśnie w tej ciszy umierania coś się dopełniło. Może ostatnie spojrzenie, ostatni szept nie były końcem, lecz przejściem. I może dlatego jego duch nie zniknął. Może nadal krąży, nie jako zjawa, lecz jako częstotliwość, myśl, impuls. Może słyszysz ją teraz, nie przez uszy, ale przez serce, bo teraz już nie jesteś tylko widzem tej opowieści. Stałeś się jej częścią, nie przez zrozumienie, ale przez przeżycie. Przeszedłeś drogę, przez cień, przez ciszę, przez pytanie. I dotarłeś tutaj, gdzie nic nie jest pewne, ale wszystko jest możliwe, gdzie logika ustępuje miejsca wrażliwości, gdzie dusza nie jest już pojęciem, lecz doświadczeniem. Tesla mówił, jeśli chcesz zrozumieć wszechświat, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Ale może chodziło o coś więcej. Może nie chodziło o zrozumienie. Może chodziło o to, by poczuć, by wejść w rezonans, by stać się częścią tej wibracji, nie jako jednostka, ale jako fala, która rozchodzi się, łączy, powraca. Zamknij oczy jeszcze raz. Nie spiesz się. Pozwól sobie poczuć wszystko. Smutek, radość, nostalgię, wdzięczność. To nie są emocje. To są ślady, że twoja dusza była tu, że słuchała, że otworzyła się. I może teraz, w tej chwili, w tym milczeniu po słowach, dzieje się coś najważniejszego. Niespektakularnego, subtelnego, ale nieodwracalnego. Bo widzisz, prawda, którą niosła ta opowieść, nie jest zamknięta w historii Tesli. Ona jest w tobie. Od zawsze była. On tylko dotknął jej pierwszy.
A teraz ty ją budzisz, ty ją kontynuujesz. Nie przez wielkie czyny, przez obecność, przez to, że pamiętasz i że pozwalasz sobie być częścią większej melodii. Zasubskrybuj. Nie z przyzwyczajenia, nie z obowiązku, ale z serca. Bo to, co tu powstało, nie kończy się wraz z tym filmem. To początek nowej świadomości, nowego sposobu widzenia, nowego sposobu bycia. Podziel się tym, czujesz, że ktoś inny też potrzebuje przypomnienia, że ktoś inny też słyszy głos, którego nie można usłyszeć.
Jeśli
I pozostań w pytaniu. Nie szukaj od razu odpowiedzi. Pozwól, by pytanie w tobie żyło, by drgało, jak niewypowiedziane imię, które zna twoja dusza. Tesla nie zostawił nam mapy. Zostawił nam impuls, drżenie. A może to wystarczy, bo na końcu nie ma końca. Jest tylko przestrzeń i światło, i ciche. Witaj z powrotem.